Witam serdecznie, Aleksandra Florczak dla portalu real news kropka p l. Jesteśmy przed off-road, ze mną Przemysław Saleta, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak wrażenia i emocje przed?
No, to jest mój trzeci albo czwarty start w tych zawodach, aczkolwiek pierwszy raz na tym torze, więc po prostu jestem ciekaw. No, z tym, że no, oczywiście jest to jest więcej zabawy niż rywalizacji, choć każdy chce wypaść jak najlepiej.
Idziemy po wygraną.
No ciężko powiedzieć, to myślę, że zależy i ode mnie, ale, ale również od mojego pilota Jarka Kreta, no i od tego, jak będą inni jechać.
A kto najbardziej ma szansę oprócz pana?
Tak szczerze powiedziawszy, to się w ogóle nad tym nie zastanawiałem i nawet nie znam pełnej listy startujących. No, tak jak powiedziałem, no jest to jednak bardziej zabawa niż rywalizacja.
A jak pan jeździ na drogach tak normalnie?
Yy, odpowiedzialnie i zapewne nie zawsze zgodnie z przepisami, ale, ale zawsze, zawsze przede wszystkim z wyobraźnią i, i no nie przesadzam, nie szarżuję od tego, żeby poszaleć samochodem czy motocyklem są tory.
Słyszałam, że mają być Google, które rozmazują e, takie alkoholowe e, tutaj widoki. Jak pan przedtem się zapatruje?
Raz spróbowałem, raz jeździłem w takich Google'ach. Poszło mi średnio, ale częściowo poszło mi średnio ze względu na podpowiedzi pilota, nie ze względu na moją jazdę, no bo to jednak jest tam jest praca e, e, zespołowa. Natomiast no też że nie pomaga mi brak doświadczenia w jeżdżeniu po alkoholu. <laughs>
No ale to najważniejsze, jeździmy bezpiecznie.
No zdecydowanie jestem strasznym przeciwnikiem jeżdżenia po nawet najmniejszej ilości alkoholu.
A jakiś taki e, najgorszy pana jakby punkt karny dostan, e, za, za co pan dostał, za, za przekroczenie prędkości, czy, czy może coś więcej się stało?
A aktualnie to w ogóle mam czyste konto od, od jakiegoś czasu. Natomiast no, kiedyś jeździłem zdecydowanie, zdecydowanie za szybko i, i, i zdarzało mi się e, tracić prawo jazdy za, e, za punkty. E, ale nie pamiętam rekordu prędkości, bo to nawet nie ma, no nie ma sensu, nie ma sensu e, tego wspominać. No, w każdym razie no, w tej chwili mam czyste konto i mam nadzieję, że tak zostanie.
Na pewno zostanie, trzymam za to kciuki. A jak się udało panu potem odzyskać to prawko? Bo zawsze jest ciężko potem, prawda? Jak już się jest doświadczonym kierowcą i potem się wchodzi znowu na ten tor, na, do egzaminatora, to jakoś tak...
No, tym bardziej, że w, znaczy, traciłem do prawa jazdy w sumie chyba z trzy razy za punkty i, i, i za każdym razem no, no zdawałem za pierwszym razem, aczkolwiek trudno było o tyle, że y, za każdym razem zasady egzaminu były troszeczkę inne. Pierwszy raz no, zdałem egzamin w, osiemdziesiątym piątym roku uzyskałem prawo jazdy. Natomiast no, potem no, były inne samochody i inne przepisy i tak dalej. No ale w-, na razie wszystko jest dobrze, także.
Prawko jest, więc kierowca jest bardzo dobry na pewno.
<laughs> No, każdy się pe-, zapewne uważa za bardzo dobrego kierowcę, natomiast, e, natomiast po-, podejrzewam, że jak każdy popełniam też pewne błędy.
A oprócz e, szybkiej jazdy, sztuk walki, co jeszcze pana interesuje?
No, z motoryzacji motocykle. W tym roku ja się przez parę lat ścigałem na motocyklach. W tym roku zresztą wracam, em, w, w zespole Wójcik Racing Team i będę startował w, em, Pucharze Yamahy R jeden. Także trzy rundy wyścigów, ostatni weekend, e, lipca, ostatni weekend sierpnia i ostatni weekend, e, września. E, a tak poza tym, znaczy interesuje mnie przede wszystkim życie tak naprawdę i ja naprawdę u-, uwielbiam swoje życie, lubię to, co robię. Ciężko mi w związku z tym na przykład odpowiedzieć na pytanie, co robię, gdzie pracuję, dlatego że tak w gruncie rzeczy to, to co robię i nawet jeśli w ten sposób zarabiam pieniądze, ciężko nazwać pracą.
Ważne, że się lubi to, co się robi i to jest e, chyba klucz.
No zdecydowanie tak. Ja, ja zresztą zawsze, e, powtarzałem swoim córkom i ca-, cały czas powtarzam, że w życiu najważniejsza jest pasja. Jeśli ktoś jest dobry, to może dzięki temu zarabiać, e, również pieniądze, a przez to tak naprawdę nigdy nie pracować.
To prawda. Ja życzę dzisiaj panu powodzenia i trzymam mocno kciuki.
To ja nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
Dziękuję za rozmowę, panie Przemysławie.
Dziękuję bardzo.